Witamy wszystkich w wyzwaniu artystycznym. Będziecie rysować za pomocą tego, co macie przed sobą. A najlepszy rysunek będzie nagradzany. Zrozumieliście zasady? Więc posłuchajcie, co powie wam Mia. Dzień dobry, łobuzy. Oto pierwsze zadanie. Narysujcie mi burgera. Najlepszy z was go dostanie. Czas start. Tego soczystego, pysznego burgera trzeba będzie narysować ciastem naleśnikowym na patelni. Widzę, że Alex już zaczął pracę. Zacznę od narysowania konturu burgera czarnym ciastem. Teraz możemy rozpocząć najlepszą część – kolorowanie. To naprawdę proste. Zamierzam pokolorować bułkę na beżowo, pomidora na różowo, a sałatę na zielono. I to wszystko. Jestem wspaniałym kucharzem i artystą. Zapomniałeś wspomnieć, że jesteś bardzo skromny. Britney, co tam u ciebie? Alex już kończy. Zaraz zobaczycie. Rzuciłam okiem na pracę Alexa i wiem, co robić. Czemu to nie leci? Ojej! Cała się umazałam. No i Britney, troszkę się pobrudziłaś. Może weź inny kolor. Świetny pomysł. Oto beżowy dla bułeczek. Dobrze leci. Widziałam burgera Alexa, zrobię podobnego. Co o tym sądzicie? Dobrze mi idzie? Moim zdaniem idealnie. Kolorowo i apetycznie. Myślę, że nawet lepiej niż u Alexa. Co? Ona nie może mieć lepszego burgera niż ja. Zaraz to załatwię. Britney, masz coś na twarzy. To ciasto czy pryszcz? Nabrała się, wyłączę jej kuchenkę. Pora przewrócić naleśnika. Dzięki za przypomnienie. Co to ma być? Dlaczego to jest surowe? Wszystko na marne. Alex, przyznaj się, to twoja sprawka. Uwaga, czas się kończy. Britney odpadła, co z Julie? Wszystko pod kontrolą. Wszystkie składniki do burgera usmażę osobno. Już mam gotowe wszystkie warstwy. Pozostało tylko odwrócić i ułożyć je w odpowiedniej kolejności. Ten burger wygląda jak prawdziwy. Taki apetyczny. Wow! Moi drodzy, czas minął. Britney, jak zwykle wypadłaś słabo. W ogóle się nie starasz. Alex, może ty mnie uszczęśliwisz? No nie, to wygląda źle. Ale przecież się starałem. O rany, Julie, to idealny burger. Wygrywasz. Smacznego, moja droga. Hurra, ten pyszny burger jest dla mnie. Mój ulubiony. Pyszny. Nie podzielę się nim z wami. Jest cały mój.
No dobrze, moi drodzy. Oto eksponat muzealny. Ta korona była noszona przez wszystkie królowe świata. Kto będzie najlepszy, ten ją dostanie. Mam nadzieję, że dacie z siebie wszystko. Alex, nie masz ochoty na koronę? Czas start. Zaczynajcie tworzyć. Czego będziecie używać do rysowania? Ojej, będziecie wypalać w drewnie. Wow, super. Britney, jakiś problem? Zaraz, zaraz. A, już wiem. Pierwsza linia. Narysuję najlepszą koronę. Będzie nawet lepsza niż oryginał. Chyba nieźle. A jak radzą sobie inni? Zobaczmy, co robi Alex. Co? Serio? Helikopter? Dzięki, starałem się jak mogłem. Ta wasza korona jest dla dziewczyn. Chciałbym dostać helikopter. Co tak śmierdzi? O nie! Pali się! Mój obrazek jest zniszczony. Kurczę. Kończy się czas. Co ja teraz zrobię? Alex, pomożesz mi? Narysuj mi koronę, proszę. No dobra, to proste jak bułka z masłem. Zaraz to zrobię. Korona to pestka. Raz, dwa i gotowe. Mam mało czasu, ale mi się uda. Patrz, Julie, już prawie. Skończyłem. Mamy to. Myślę, że wyszła super. Co? Czas się skończył? I stop. A co z koroną? Okej. Britney, najpierw ty. Ładna, ale wyszło ci jakoś tak krzywo.
Okay.
Co tam masz, Julie? Nic nie masz? Więc nic nie dostaniesz.
No.
Alex, zaskoczyłeś mnie. To arcydzieło. Korona jest twoja, gratulacje. Będziesz naszym księciem? Kurczę. Wow, Alex. Do korony jest bonus w postaci sukienki. No co za ubaw. Ciekawe, jaka nagroda nas czeka. Tylko spójrzcie na tego robota. Fajny, co? Julie, widzę, że ci się podoba. Alex jest w bojowym nastroju. Britney nie jest zachwycona, ale nie szkodzi. Ruszamy.
Come on.
Ludzie, ale fajny robot. Kto z was go zgarnie? Jestem taka podekscytowana. Jak to kto? Ja go wygram. Narysuję najlepszego robota, bo widziałem ich miliony. Codziennie, w grach i nawet w moich snach. Dodam jeszcze kilka kulek i gotowe. Jestem wielkim twórcą robotów, on będzie mój. Teraz pryśnijmy na niego trochę wody i mamy to.
Jest idealny. Julie, zobacz. Nic szczególnego. Kiedyś zajmowałam się robotyką, więc doskonale rozumiem wewnętrzną i zewnętrzną strukturę robotów. Własnoręcznie zrobiłam ich około 20. Widzicie? Mam tu wszystko gotowe. Idealnie, prawda? Wow, naprawdę odjazdowo. Lepiej niż u mnie. Muszę to jakoś naprawić. Hej, Julie, patrz! Co tam jest? Dobra, teraz muszę działać szybko. Voila! Jestem mistrzem nie tylko tworzenia, ale i burzenia. Alex, nic tam nie widzę. O nie! Co się stało z moim robotem? Ty to zrobiłeś! Nie puszczę ci tego płazem. Kochani, przestańcie! Mój robot się rozerwał! Może go jakoś skleisz? A co tam robi Britney? Ja nie będę się spieszyć. Takie roboty to nie moja bajka. Czas się kończy. No dobra, zacznę coś robić. Zrobię zbliżenie temu smajlikowi z robotem i odwzoruję go. Innego pomysłu nie mam. To będzie łatwe. Dlaczego nie wpadłam na to wcześniej? Ostatnia kuleczka. Skleję całość za pomocą wody i gotowe. Chyba podobny. Czas jeszcze się nie skończył, a ja już mam robota. Pokażcie swoje prace, Julie. Niczego nie widzę. Alex? Co to ma być? Pies go zaatakował? Britney? Proszę. Wow, jaki słodki. Wygrałaś. Ja? Ale jak to? Proszę, to twoja nagroda. Dziękuję, ale co ja mam z tym zrobić? Dobra, spróbuję się nim pobawić. O rany, on umie tańczyć! Ja też tak chcę! Patrzcie, tańczący robot! Powtarzajcie za mną. Jestem robotem. Podobało Ci się wideo? Naciśnij łapkę w górę, zostaw komentarz i subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić nowych i równie niesamowitych challenge'y. Do zobaczenia! Pa, pa! Kiedy wreszcie dostanę moje zamówienie? No w końcu, to na pewno kurier. Już biegnę. Proszę postawić tutaj. No tak, oczywiście dziękuję. Co zamówiłaś? Dlaczego to pudełko jest takie ogromne? Czy jest w nim słoń?
Jeszcze się nie domyśliłaś? Zepsułaś mi łóżko, więc zrobię sobie nowe. Piękne, różowe, nowiutkie łóżko. A ty będziesz spać na starym, które zaraz się rozpadnie. Muszę jeszcze tylko sięgnąć w farbę. Oto i ona. Oprócz nowego łóżka zdecydowałam, że pomaluję jeszcze ściany. Pomaluję je na mój ulubiony różowy kolor. Zaczynam. Spójrzcie na tę najlepszą na świecie różową farbę. Nalewamy i do gry wchodzi wałek. Wow! Ten kolor wygląda na ścianie jeszcze lepiej. No i co, fajnie? No, wygląda dobrze. Teraz muszę zająć się łóżkiem. Usuwam stare i montuję nowe. To świetna zabawa. Jest troszkę ciężko, ale dam radę. Widzisz? Fajnie, co? Wow! Szacun! To jeszcze nie wszystko. Jeszcze tylko urocze poduszki i podświetlenie. Moja część pokoju będzie ociekać słodyczą. Teraz możesz się zachwycać. Wow, ale super, też tak chcę. Mam pomysł. W internecie jest wszystko. Biegnę do kuriera. Dzień dobry. Proszę to wnieść. A tak, kasa. Proszę, tyle wystarczy? Dzięki, do widzenia. Mój nowy pokój jest w tym pudle. Christy, szykuj się na szok. Po co mi wałek, skoro mogę po prostu wylać farbę na ścianę? Tak będzie szybciej i lepiej. Teraz rozprowadzę ją równomiernie. Mia, nikt tak nie maluje ścian. Jak to nikt? Ja tak maluję. W dodatku na czarno. Dobra, skończyłam? Teraz potrzebuję piły. Jak myślisz, po co? Nie wiem, boję się. Nie pękaj. Zamierzam stworzyć łóżko moich marzeń. Takie, które mogę mieć tylko ja. Dobra, pozostało mi umieścić wszystko na swoim miejscu. Nie mogę zapomnieć o wystroju. Nietoperze, łańcuchy, wszystko to, co kocham. Powieszę jeszcze błyskawice, kilka poduszeczek. No i gotowe. Co o tym sądzisz? Super! Mogę wpaść w gości? Chyba śnisz. Wstęp wzbroniony. Jesteś zbyt tęczowa na tę mroczną część pokoju. No i dobra, i tak nie chciałam. Szykuje się impreza, ale ja nie mam co założyć. To czy to? Wiem. Zadzwonię do mojego stylisty. On na pewno mi pomoże. Cześć, wpadniesz do mnie? Super, czekam. Oto i Jack. No cześć, naprawdę cię potrzebuję. Czerwony alarm, nie mam w co się ubrać. Kochanie, jasne, zaraz to naprawimy. Co my tu mamy? No cóż, tragedia. Zgadnij, od czego zaczniemy. Zgadza się, moja bułeczko, od pomiarów. Aha.
Mam coś dla ciebie. Proszę. Jesteś gwiazdą.
Yes!
A nawet powiedziałbym, że królową.
Awesome!
Ojej, wspaniale. Ta korona jest stworzona dla mnie. No, obróć się, chcę obejrzeć swoją pracę. Jestem zachwycona. Spotkamy się u Britney w sobotę, buziaczki. Pa, pa. No pa, kochana. Christy rzeczywiście wygląda jak bogini. Złość piękności szkodzi, moja droga. Mam być gorsza? Pora odświeżyć moją garderobę. To nie, to też się nie nadaje. To jakaś masakra. Mam pomysł. Po co mam wydawać hajs na nowe ciuchy, skoro mam farbę? Mam dość czerwonej koszulki, więc pofarbuję ją na czarno i po sprawie. Ale wymyśliłaś. Nic nie kumasz. Dżinsy też przemaluję. Będę miała totalnie czarny look. Super, co? Dodam łańcuchy, moje ulubione bransoletki i gotowe. Ojej, jeszcze czapka. Też ją pomaluję. Ale to jeszcze nie wszystko. Zwykła czarna czapka jest zbyt nudna. Z ćwiekami to będzie co innego. O rety, chłopakom kopary opadną, gdy zobaczą mnie w nowej stylizacji. Gotowe. Co o tym sądzisz? Wpadłaś do puszki z czarną farbą? Ojej, mój ulubiony zespół ma nowy album. Ale super! Co to za tęczowa kakofolia? To się nazywa muzyka. Muzyka! Muzyka? Pokażę ci prawdziwą muzykę. Rock jest najlepszy. Jedyna słuszna muzyka. Co? Jak można czegoś takiego słuchać? Brzmi jak wrzask kota pod oknem. Założę słuchawki, żeby nie słyszeć tej muzyki. Jest do bani. Do bani? Chyba źle słyszysz. Dokąd idziesz? Zniknęła, no trudno. Christy, trzymaj się, bo ta fala rocka cię zmiecie. No to jedziemy. O nie, moje uszy! Przestań, te słuchawki są moim zbawieniem. No i co teraz powiesz? Dobra, rozumiem. Chcesz imprezę na maksa. Już się robi. Proszę bardzo. Słuchaj i nie zapomnij machać głową. O nie, to za głośno. Mogę jeszcze głośniej. Mia, oszczędź moje uszy.
Ależ jestem piękna. O, chyba mam gości. Kto tam? Cześć, Alex, to dla mnie? Dziękuję, na razie. Co mi przyniósł? Pluszaki. Jakie słodkie. Właśnie takie chciałam mieć w swoim pokoju. Witajcie, kochani. Pora na herbatkę. Ale urocze. Jak się macie? Lubicie herbatę? Ale nudy. Ja mam ciekawsze zajęcie. Kupiłam sobie nowy zdalnie sterowany samochód. Niestety jest szary, ale wiem, jak to zmienić. Brakuje mu trochę ognia. No, to bryka prawdziwej rockmanki, czyli moja. Super. No to jazda. Ale szybki. Woohoo! Przeszkadzasz mi. Tylko spójrz na tę furę. Jest fajniejsza niż jakikolwiek pluszak. Co ty narobiłaś? Ojej, troszkę mnie poniosło, ale fajnie wyszło. Oddawaj mi brykę z powrotem. Nie ma mowy. Zrujnowałaś mi przyjęcie. To mój samochód, oddaj. Złapię go. Ojej. O matko. Ale boli mnie głowa. Mam siniaka. Biedactwo, chodź do mnie. Odpocznij, uspokój się. Wiem, jak ci pomóc. Mam tu apteczkę. Zaraz się tym zajmę. Jedno małe ukłucie i ból przejdzie. Może nie trzeba. No dobra, obejdziemy się bez zastrzyku. To nie pomoże. A właśnie, plaster. To zdecydowanie pomoże. Dzięki ci. Jest taki fajny. Też mam coś dla ciebie, proszę. Dziękuję. Trzymaj to dla ciebie. Wow, truskawkowy napój.